Jest z nami tym razem trener Pogoni Blachownia Michał Wręczycki. Jak ty oceniasz to spotkanie? Na pewno nie dość, że przegrane, to dosyć dużo nerwowości było już przed spotkaniem. Powiedz, co się działo.
Tak, były troszeczkę błędy organizacyjne w naszym wykonaniu, gdzie dwóch zawodników pierwszego składu musiało, no, po prostu nie mogło wystąpić w tym meczu. No, ci zawodnicy siedzieli na ławce, byli to kluczowi zawodnicy, aczkolwiek uważam, że mam wyrównaną kadrę i każdy może grać w każdym spotkaniu, więc po prostu drużyna przeciwników wykorzystała swoje sytuacje, które miała do strzelenia. Muszę pogratulować trenerowi przeciwników. Bardzo młoda drużyna, perspektywiczna. Uważam, że jeszcze dużo namiesza w tej lidze.
Właśnie, siedziałem niedaleko tych zawodników, którzy nie zostali dopuszczeni do gry. Oni byli bardzo załamani. Was też to na pewno w jakiś sposób wybiło z rytmu, przynajmniej te pierwsze minuty.
Tak, no były, prawda, błędy organizacyjne i tak jak mówię, no ciężko mi cokolwiek teraz powiedzieć w tym momencie, za chwilę będę rozmawiał z zarządem, trzeba w jakiś sposób to wyjaśnić, no bo my się koncentrujemy na meczu, nagle dowiadujemy się, zawodnicy są rozgrzani, dowiadują się, że nie mogą grać w meczu, gdzie muszę zawodników wprowadzać z rezerwowych, którzy mieli w tym meczu grać również, no ale nie spodziewałem się od początku. To na pewno w jakiś sposób zaważyło, aczkolwiek ja uważam, że to jakieś ma drugoplanowe znaczenie. Powinniśmy po prostu grać swoje i tyle.
O co walczycie?
No, już w zeszłym sezonie walczyliśmy, znaleźliśmy się w pierwszej czwórce, gdzie mieliśmy, gdybyśmy wygrali ten ostatni mecz, a prowadziliśmy 1-0, byśmy awansowali do okręgówki. Więc cele w tym roku są podobne. No, chcemy awansować, trzeba po prostu grać, trenować. Troszeczkę mam teraz problemy również kadrowe. Dużo zawodników, prawda, pauzuje z różnego rodzaju kontuzji i tak dalej. No ale tak jak mówię, taka jest piłka nożna.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.